Odpowiadamy sobie na hejty, bo czemu nie? Z góry dziękuję hejterom za content. Nie, uży- nie użyła, ale za to wyzywała dziecko bez powodu. Dobra, lecimy z kolejnym komentarzem. Dobra, lecimy z kolejnym. Mam pytanie, jak smakowała kropka nad Z? Tutaj chodziło mi o słownictwo i jakby ci to powiedzieć, nie, nie jest sławniejsza, popularniejsza ode mnie. Jakby wam to powiedzieć, nie, ja nie wyzywam dzieci, ja obraniam dzieci, kt- które wyzywają inne dzieci. Tak, wiem, że dziwnie to zabrzmiało. Dziękuję, że postrzegasz mnie za osobę, która wybiła się na wyzywaniu dzieci. Nie, nie wyzywam dzieci, ja obraniam dzieci. Czekaj, czemu tam pisze wyrzuć mnie do kosza? Dobra, zrobię tak, jak każę. Dobra, lecimy z kolejnym. Nie, nie udaję. Dobra, to na tyle, papa.